O, pokaż.
Masz, o, widzisz? Po to malujesz tym, że później jak
Szlifujesz, no.
szlifujesz, to widzisz, jakby gdzieś były, o widzisz, o takie punkty jak są, to musisz to, tak, to musisz to, no, to musisz to zeszlifować, żeby tego nie było.
No to, to jest jak kontrast. Tak samo jak do krwi dajesz, nie?
I wtedy masz,
Patrzysz, czy są przerzuty, czy jakieś nierówności, nie?
no, no i tak to działa.
Aha. Nie, no to faktycznie, nie? No to teraz będzie pięknie, idealnie, równiutko.
No tak byś nie, jak jeszcze by było jasne, to byś nie wiedział.
No. A teraz wszystko widzisz. To faktycznie.
No.
Jo. Piękno. To do elektry, jo?
No.
O. To jest, jak to nazwać? Owiewka czy jak?
Owiewka.
Owiewka, nie?
No.
Pięknie. Kiedy wyjedzie elektra cała?
No. Myślę, że w maju wyjedzie.
W maju. Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego?
Tak.
No to mamy miesiąc, kurde, Zbychu.
No. Wiesz, ale widzisz, o, są dołki, widzisz, o, to musisz tak zeszlifować, żeby było wszystko cacy, nie? O.
No tak, no nie, no teraz widać faktycznie, bo to po prostu daje odznak, gdzie, gdzie szukać nierówności, tak.
No. A tak by, no, a tak byś nie wiedział.
A tak byś nie widział, bo wszystko jest równo białe, nie?
No.
Bez kitu, to jest typowy kontrast na tej zasadzie.
Tak.